Katarzyna Rogacka, witam Państwa w kolejnym odcinku Pasma Kultury. Dzisiaj naszym gościem jest pan Antoni Czyżyk, dyrektor Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Przed nami 26. edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Sztuki Słowa Czy to jest kochanie, który od lat jest organizowany tutaj w Elblągu i przyciąga wielu utalentowanych ludzi. Dlaczego Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu dalej kontynuuje tą tradycję w tych czasach, gdzie dzisiaj młodzi ludzie raczej już od poezji, można powiedzieć, odchodzą?
I właśnie dlatego, że chcemy pokazywać, że słowo mówione, pisane, że piosenka wartościowa, czasami do ich tekstów, ich kompozycji, może ujrzeć światło dzienne. Mogą się pokazać, bo to są ich autorskie bardzo często opracowania, pokazać publiczności, zwłaszcza w Elblągu, ale myślę, że też chcemy pokazać, że czy recytacja zwłaszcza jest takim krokiem do tego, żeby budować swój krok w przyszłość. Bardzo często młodzi ludzie chcą być aktorami, chcą występować na wielkich scenach i myślę, że takie konkursy mają to do siebie, że przygotowują tych młodych ludzi do występu przed komisją weryfikacyjną do szkół teatralnych czy filmowych. I tam też muszą publicznie recytować, śpiewać. Więc myślę, że to jest warte, a chyba Światowid chce być takim miejscem, gdzie chcemy tę pasję wszystkich ludzi pokazywać.
Czy nasz festiwal, nasz konkurs może być też taką trampoliną do kariery? No bo przyjeżdża tutaj też profesjonalne jury, które wiadomo zna się na tym i te talenty wyłapuje tutaj.
Ja pewnie nie wymienię wszystkich laureatów czy osoby, które u nas wystąpiły, ale chyba też od momentu, kiedy nasi laureaci dostają nominację na udział w festiwalu krakowskim, czy są dostrzegani przez tych, którzy bardzo często uczestniczą w tych takich bardzo prestiżowych konkursach, To powoduje to, że ci młodzi artyści przyjadą. No nie wspomnę, że na pierwszym naszym festiwalu 20 właściwie 6 lat temu Jarosław Chojnacki zdobył Grand Prix tego festiwalu w kategorii piosenki i dzisiaj jest gwiazdą. Chcemy właśnie pokazać tym ludziom młodym. Zobaczcie, możecie swoje pasje realizować, a możecie później również występować już jako gwiazdy. Ja myślę, że również no, w tej branży piosenki wartościowej Dorota Osińska, która no, robi karierę, bardzo często ją widzimy nawet w telewizji, czy Joanna Lewandowska, więc to są osoby, które u nas występowały i zdobywają jakąś karierę. No ale dzisiaj też myślę, że wiele osób z tych, które występowały w naszym festiwalu, to już aktorzy i znani aktorzy, tak jak Kurek, który dzisiaj pnie się po swojej karierze artystycznej do przodu. I to jest miłe, bo tu jako jeszcze uczniowie, studenci występowali, a dzisiaj możemy ich oglądać na ekranach telewizji, czy w prestiżowych teatrach, czy na festiwalach.
Jak już pan dyrektor wspomniał, uświetni festiwal recital Jarosława Chojnackiego. Kto wystąpi na koncercie galowym, gdzie zobaczymy też laureatów całego konkursu?
Ideą zawsze naszego konkursu to jest to, żeby trzymać się tego klimatu piosenki wartościowej i zrobić takie spotkanie dla tych młodych artystów, wykonawców z osobą, która zrobiła karierę i jest gwiazdą. Gwiazdą tego wieczoru będzie Hanna Banaszak. Myślę, że dawno niewidziana w Elblągu, niesłyszana i na pewno koncert przejdzie do takich emocjonalnych wspomnień, nostalgii dla wszystkich nas.
Kto w tym roku zasiądzie w składzie jury? Kto tych naszych uczestników, którzy z całej Polski przyjadą do Elbląga, będzie oceniał?
Staramy się, żeby to było profesjonalne jury osób, które są w tym środowisku znane. Przewodniczącym będzie Jarosław Wasik, dyrektor Muzeum Piosenki Polskiej w Opolu, Katarzyna Skarżanka i Krzysztof Ogłoza. Krzysztof Ogłoza jest aktorem. Myślę, że Cały tutaj skład jury ma duże doświadczenie. Sami kiedyś pewnie występowali, a dzisiaj już są jurorami. I to zresztą jak my dobieramy jurorów, to chcemy też zaproponować i tak proponujemy, żeby to nie było takie chłodne ocenienie ich, że ten był lepszy, ten był gorszy, bo to nic nie daje tym młodym ludziom, żeby się rozwijać, ale zawsze w tej naszej partnerskiej, dżentelmeńskiej umowie jest tak, żebyśmy prosili, żeby oni poświęcili czas na rozmowy właśnie z tymi ludźmi po już festiwalu, żeby wyrazili swoją opinię. To czasami to są trudne rozmowy, żeby przekonać młodych artystów, którzy no, wierzą w swoją wartość, swoją interpretację, że ktoś troszeczkę może inaczej to ocenić, ale myślę, że to ma dążyć do tego, żeby to przyjęło się również na innych festiwalach jako argument, który pozwoli im jeszcze lepiej występować. I tak to chyba się dzieje od wielu lat i tego się będziemy trzymali, a to z reguły to się odbywa na takich miłych spotkaniach wieczornych.
Oprócz tytułu Grand Prix, który zdecydowanie jest taką prestiżową nagrodą dla uczestnika, który zwycięży cały festiwal, przewidziane są także nagrody, które mają troszeczkę zachęcić tych naszych uczestników do udziału.
Tak, myślę, że oprócz powiedzmy czy rzeczowych nagród, czy nawet pobytu w jednym z hoteli, który jest sponsorem w hotelu Anders weekendowym, zawsze staramy się jak największą pulę środków finansowych przeznaczyć na to, żeby uczestnicy mogli te nagrody finansowe otrzymać, bo musimy powiedzieć, że to, że oni recytują, śpiewają, biorą udział w festiwalach, to biorą to udział za własne pieniądze, więc chociaż troszeczkę pomożemy, ale czasami ci, którzy zdobywają główne nagrody, wyjeżdżają zadowoleni, że mogą być może zdobyć tą nagrodę finansową na inny festiwal, który pomoże im gdzieś zdobyć sławę.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnijmy, że nasz festiwal odbędzie się w dniach od 15 do 17 marca i serdecznie zapraszamy nie tylko uczestników, ale także melomanów na nasze koncerty.
Na koncerty, ale również myślę, że nasza technologia już też, ci, którzy się nie dostaną lub nie będą mogli opuścić swojego domu, to przewidujemy, że będzie transmisja online i też będziecie Państwo mogli nas oglądać.
Oczywiście zapraszamy do śledzenia naszego konta na Facebooku czy YouTubie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.